Dobra, załatwiłam dorosłe sprawy, no i pojechałam do sklepu z lampami <laughs> szukać lamp, ale słuchajcie, muszę przyznać, że zadanie nie jest łatwe, bo ja mam taki sufit, wiecie, że tam dosłownie głową walimy z Bartkiem, jak wstajemy z łóżka, bo tam śpimy na takiej antresolce, no i szukam czegoś płaskiego tam, tam taki kabel wystaje. No i tak się zastanawiam, o tutaj taki liść monstery, może, a może takie kółko. Słuchajcie, wyborów jest sporo, tak? O, może w ogóle takie kółko. O, tutaj na przykład mamy lampę, która gra muzyczkę. Fajnie. Oczywiście te wszystkie lampy, no to jest coś, co nie za bardzo mi leży, ale ja mam pomysł, bo kiedyś widziałam, że są takie, że neon można sobie samemu zrobić, taki pasek neonowy. I się zastanawiam, czy po prostu można go podłączyć do tego kabla, żeby on był normalnie na włącznik i wyłącznik, a nie tam do kontaktu, bo nie chcę takiej lampy do kontaktu, tylko żeby on tam była na suficie na stałe. I się zastanawiam, żeby poplątać tak fajnie neon i że można zmieniać kolorki, no wiecie, no slay, tylko czy moja wizja będzie miała zgubiłam słowo, zapomniałam, co chciałam powiedzieć. Czy moja wizja się urzeczywistni? O kurde, mam... Nie, nie to. Super widzowie, mam. Patrzcie. Super. Dzisiaj czuję niesamowitą sprawczość, naprawdę. Dawno nie miałam ochoty dzwonić do ludzi, załatwiać spraw i w ogóle, a udało mi się to zrobić w pół dnia i jeszcze zrobiłam wielkie, niewielkie, dobra, niewielkie. Zapłaciłam 80 zł i 80 groszy w ogóle za zakupy i kupiłam tak, szczypiorek, kocham szczypiorek, oj, to wypadało mi, bułki, o nie, wypadły mi do torby, się nakruszyły. Jesus, no trudno. Mam ziemniaki, mam ogórki na mizerię i będę robiła kotlety. Kupiłam sobie tłuczek.